Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Siemoniaczek, dzień dobry kochanemu Państwu. Zaczynamy nowy tydzień. Kolejny już bardzo, bardzo zaczynamy. Ciężkie jest życie kibica sportowego. Znaczy, jak jest dużo fajnych imprez, to życie kibica jest wdechowe. Wczoraj El Clasico, super. Potem przerzuciłem na chwilę na nasz mecz Legii z Lechem. Po minucie musiałem wyłączyć niestety, bo o takim meczu jak El Clasico Real Barcelona, no nie da się, jak się nie jest zdeklarowanym kibicem naszych zespołów, nie da się tego oglądać normalnie. Ale ja w innej sprawie, w sprawie Igi naszej Świątek, ponieważ ja jestem zawołanym tenisistą. Jak ktoś zawoła, to ja jestem. Proszę bardzo, tu mają Państwo plakat, właśnie zmierzamy niebawem do Gorzowa Wielkopolskiego. I, i ponieważ jestem tym tenisistą zawołanym, to ja się trosz, troszkę znam, no troszkę, no bez przesady. Chciałem dzisiaj dwa słowa o naszej gwieździe. Mamy świetne dziewczyny i Magdę Linette, i Magdę Fręch, i Maję Chwalińską, mamy kupę zdolnych pań. No ale Iga y, ogniskuje y, nasze zainteresowanie ze względu na to, że była jedynką na świecie. No to już dawno dosyć. Zapraszam Państwa, bo myślę, że wypada troszkę obronić pannę Igę. Każdy kibic tenisowy we łbie mętlik ma nie lada, przecież Iga wygrywała, no a dzisiaj dupa blada. Kibic nie wie, co się dzieje, przecież wciąż zaciska palce. Iga zaś dostaje w trąbę, raz bez walki, raz po walce. Błąd się zakradł do systemu, może jakaś wredna strzyga wszczęła rewolucję w Idze, że już Iga nie wygrywa. Czyżby głowa strajk zaczęła, albo niebezpieczny prątek znalazł drogę, żeby szkodzić wielkiej dotąd Idze Świątek. Czary rzucił jakiś bubek, jeśli tak, to czarno widzę. Nie ma bowiem dobrej aury w Idze, ani też przy Idze. Jakim cudem od niedawna wciąż u Igi trwa awaria, skoro czuwa nad jej głową niezawodna pani Daria. Ja rozumiem u kibica zdziwko i zdenerwowanie, lecz nie dajmy się zwariować, poczekajmy, co się stanie. Są tysiące dziewcząt w świecie chcących puknąć Igę biedną, miejsce zaś na samym szczycie, przypominam, tylko jedno.
Reset głowy zrobić trzeba radykalny, bo to działa. I kibicom też tak radzę. Ciut się Iga rozleciała, niemniej jednak Iga wróci, a jak nie, no cóż, bez mała trzeba będzie żyć wspomnieniem, ile nam radości dała. Oto cichu, tu karteczka z kalendarza. Tak, tak uważam, proszę Państwa. Trzeba naprawdę szanować to, co mamy, a Iga jest świetnym sportowcem. Chociaż teraz ma trochę słabszy czas. dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poniedziałek, imieniny obchodzą Dominik i Pankracy, a także Achilles, Domicela, Domicjan, Domicjana, Epifaniusz, Flawia, German, Imelda, Jan, Jazon, Joanna, Nawoja, Nereusz, Plautylla, Teodora i Wszemił. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu. Pogoda. No jak Państwo wyjrzą za okno, to Państwo zobaczą, jaka jest pogoda. Szału nie ma. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek, Europejski Dzień Walki z Czerniakiem, Dzień Syndromu Chronicznego Zmęczenia i Zaburzeń Immunologicznych, Międzynarodowy Dzień Limeryków. No może ktoś z Państwa by limeryk jakiś czas, no ja przyznam jakoś nie bardzo, chyba nigdy w życiu żadnego dobrego limeryku nie udało mi się napisać. Dzień Wiedzy o fibromialgii. Gdyby ktoś posiadał taką wiedzę, to też bardzo proszę dorzucić dwa grosze albo trzy. Przysłowie na dziś. Jasny dzień Pankracego przyczynia wina dobrego. Cycat dnia Maria Kuncewiczowa. Sens słowa nie zawsze jest ten sam. Głupie słowo może nabrać nadludzkiej powagi, jeśli padnie w chwili, która na nie czeka. Niewątpliwie czeka teraz w kolejce Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, żeby, żeby grę półsłówek nam tutaj zapodać. Przysłała i dzisiaj w Bądziku Kasi mamy płotki w misiach. Nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze, czy to da radę, w ogóle nie mam pojęcia. Ale nie piszcie o tym. Dziękuję Państwu serdecznie. Widzimy się jutro.